No i powracając do tematu, waliłem wczoraj cały dzień, kurwa, amerykańskie gówno. Nie takie gówno, bo było takie, że kurwa, że naprawdę, kurwa, nie wiem, no jeżeli ktoś się kurwa napierdalam, tak na- naprawdę, dziewięćdziesiąty szósty, siódmy rok. I ja wiem, co jest dobre, a co złe. Naprawdę, kurwa, sztos. Napierdalałem wczoraj cały dzień z moim przyjacielem, z moim bratem. Bah. A później, kurwa, mewka. Później mewka. Mewka i waliłem konia, żeby zasnąć. Udało mi się nad ranem, tak. Zajebałem w jajco, zasnąłem. Jestem uzależniony od pornosów. <laughs> I co, kurwa? <laughs> Ruchanie, pornosy, wąchanie, ruchanie, sterydy, pornosy, wąchanie, ruchanie, sterydy, pornosy, ruchanie, wąchanie, wąchanie, ruchanie, kurwa, ty narkomańskie, kurwa, nienawidzę siebie bez kitu. Ale kurwa, przynajmniej szczery jestem i jest mi z tym dobrze. <laughs> Nikomu innemu poza sobą wstydu nie przyniosę. Koło chuja mi lata pomyśli, kurwa. Albo naj, najbardziej śmiesznie się jak dziewczyna mówi, chciałeś mnie tylko wyruchać. Nie, tak jakbym nie miał co ruchać, kurwa. Mi się czasami nie chce ruchać, dlatego idę, kurwa, spierdalam i idę sobie zwalić konia, bo mi się nawet nie chce ruchać, kurwa, bo, bo kurwa tak mnie zniechęcają tym pierdoleniem, kurwa, zdymanym, kurwa.